No to jest na sesję.
Uprzejmie informuję, że obrady sesji Rady Miejskiej są transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Artykuł 20 ustęp 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Przetwarzanie i upublicznianie danych osobowych następuje w myśl artykułu 6 ustęp 1 litery E RODO. Otwieram 10. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim. Stwierdzam, iż na dzisiejszej sesji jest 14 radnych, wobec czego jest ona władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Z uwagi na to, że każdy radny otrzymał porządek, nie będę go odczytywał. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi co do porządku? Nie widzę. Wobec czego przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwał w sprawie. I tak, uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi toruńskiemu na realizację zadania bieżącego pod nazwą Eugeniusz w świecie naukowych żywiołów. Bardzo proszę o odczytanie projektu.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi toruńskiemu na realizację zadania bieżącego pod nazwą Eugeniusz w świecie naukowych żywiołów. Na podstawie artykułu 10 ust. 2 i artykułu 18 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 27 sierpnia o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Kowalewo Pomorskie. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec braku uwag poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały. Dziękuję. 14 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt uchwały to przekazanie zgodne z właściwością skargi na działalność prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Kowalewie Pomorskim. Bardzo proszę o odczytanie projektu.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim w sprawie przekazania zgodnie z właściwością skargi na działalność prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością w Kowalewie Pomorskim. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 14 czerwca 1960 roku Kodeks Postępowania Administracyjnego w związku z artykułem 10 ustawy z dnia 20 grudnia o gospodarce komunalnej uchwala się co następuje. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej, zobowiązując jednocześnie do zawiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi przez Radę Miejską. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec braku uwag poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały. Dziękuję. 14 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt w sprawie rozpatrzenia skargi z dnia 18 listopada 2024 roku na działalność burmistrza miasta Kowalewo Pomorskie. Bardzo proszę o odczytanie projektu.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim w sprawie rozpatrzenia skargi z dnia 18 listopada 2024 roku na działania burmistrza miasta Kowalewo Pomorskie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym oraz artykuł 229 punkt 3 artykuł 237 ustawy z dnia 14 czerwca 1960 roku uchwala się co następuje. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec braku uwag poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały. Dziękuję. 14 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kowalewo Pomorskie na lata 2024-2045. Bardzo proszę o odczytanie projektu.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Kowalewo Pomorskie na lata 2024-2045. Na podstawie artykułu 18 ustawy ustęp 2 punkt 6 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym, artykuł 226, artykuł 227, artykuł 228, artykuł 230 ustęp 6 i artykuł 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Kowalewo Pomorskie. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych ma uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Wobec braku uwag poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały. Dziękuję. 14 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt zmiany uchwały budżetowej na rok 2024. Bardzo proszę o odczytanie projektu.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2024. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 4 i punkt 10 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym oraz artykuł 211, 212 i 235, 237 ustawy z dnia 27 sierpnia o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę uwag. Wobec braku poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały. Dziękuję. 14 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wyczerpaliśmy już cały porządek. Korzystając z okazji, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, chciałbym wszystkim życzyć zdrowia, szczęścia, wszelakiej pomyślności, spokoju oraz radości przy wigilijnym stole. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Może Pan Burmistrz też by chciał złożyć jakieś życzenia?
Rado, wszyscy mieszkańcy uczestniczący w dzisiejszym spotkaniu za pomocą łączy internetowych. Chciałbym przekazać najlepsze życzenia zdrowych, spokojnych i radosnych świąt w gronie rodzinnym, samego zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności w przyszłym 2025 roku. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. 10. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Kowalewie Pomorskim uważam za zamkniętą. Dziękuję wszystkim za udział.